Dowiedzieć się można multum rzeczy, bo idziemy tutaj po pięknym starym mieście. Legendami jest gra naszpikowana. Wszystko, co jest potrzebne do gry, dostaje się od nas, także jest to iPad z G P S-em, który jest takim magicznym przewodnikiem po, po Krakowie. Tam się pojawiają punkty, które niczym tam Indiana Jones, poszukiwacze skarbów musimy dołączyć. Do tego jest tam technologia augmented reality, czyli rozszerzonej rzeczywistości, pozwala nam ukry- zobaczyć ukryty skarb, więc takie dodatkowe smaczki, które jeszcze bardziej angażują. Natomiast jakby kluczowym takim elementem w tym wszystkim jest takie połączenie właśnie zagadek z architekturą, czyli z jednej strony się przyjrzeć okolicy, miejscu, gdzie dotarliśmy i potem zobaczyć, jakie są zagadki do tego. A no i oczywiście jeszcze nie tylko iPad, jest też specjalny tutaj od nas zestaw gracza. Składa się z tajemnej księgi, ręcznie robionej przez tutaj zaprojektowanej przez Magdalenę Budek, naszą projektantkę z zespołu. I również są w grze takie manuskrypty średniowieczne. Specjalną taką grafikę zrobiła, która jeszcze bardziej pozwala się zaangażować w ten klimat. Mieliśmy dużo właśnie zapytań od szkół, które chciały w taki interaktywny i edukacyjny sposób pokazać Kraków na wycieczkach swoim uczniom oraz firmy, które z kolei chciały zintegrować pracowników w nietuzinkowy sposób. Często też z zagranicy przyjeżdżali wszyscy na zlot do Krakowa i czy mają coś Państwo takiego przesiąknięte historią Krakowa.